Tegoroczny flagowy OnePlus 13 jest lepszy od swojego poprzednika OnePlusa 12. Tegoroczny OnePlus Watch 3 jest lepszy od swojego poprzednika. Zatem OnePlus Nord 5 jest jaki jest. Dzień dobry wieczór. Z początku jako taka powiedzmy ciekawostka, bo mam taką manię sprawdzania zawsze, co tam działo się przed rokiem, jak dane modele się sprawdza i tak dalej, to kiedy iPhony, Samsungi, Motorola, a nawet flagowe OnePlusy przechodzą co roku co najwyżej faceliftingi, tak Nordy, okej, jedynka i dwójka można powiedzieć, że coś tam od siebie czerpały, tak trójka, czwórka i teraz piątka to zupełnie inna para kaloszy, ale jak się tak głębiej zastanowić, to ma to sens, bo Nordy nigdy nie tworzyły swojego własnego wielkiego wizerunku, a bardziej wpasowywały się w trendy, trochę je tworzyły, by finalnie stać się wzorcem do naśladowania w średniej półce. I tak piątka zaprojektowana jest w taki sposób, by trafiała w jak najnowsze, ogólnie dostępne trendy. Przypomina trochę iPhone'a, trochę Samsunga i w sumie podoba mi się, zarówno pod kątem schludnej estetyki w wizualnym projekcie, jak i wykończeniu, bowiem tylne szkło jest nie tyle matowe z taką metaliczną poświatą jak w Galaktykach, a bardziej w mlecznym wykończeniu jak w iPhone'ach. To uczucie tworzy też aluminiowa, satynowa rama, co zaokrąglonymi krawędziami poprawia już i tak słabą ergonomię. Piątka urosła. Nieznacznie, ale nieznacznie z czegoś dużego, to dalej duże, tyle że większe. No tak. Sprawcą takiej kolei rzeczy jest ekran Fluid AMOLED o wielkości 6,82 cala, Full HD+ z dobrym, optycznym, choć za nisko lokowanym czytnikiem linii papilarnych. W sumie to też domena tej półki cenowej, ale ma też zmiany niewidoczne na pierwszy i każdy kolejny rzut oka, zaś mogące być kluczowe zarówno dla komfortu, jak i zdrowia naszych oczu. Maksymalna jasność w piku wzrosła około 10%, 2250 luksów według mojego pomiaru. Częstotliwość ściemniania PWM wzrosła z 2200 na 3600 MHz, dla osób wrażliwych bardzo istotne, oraz maksymalna częstotliwość odświeżania wzrosła ze 120 na 144 Hz. Niby fajnie, ale niestety w ustawieniach na sztywno możemy wybrać tylko albo 60 Hz, albo 144 Hz, gdzie te 24 Hz dodatkowe w codziennym użytkowaniu nie ma opcji, żebyśmy odczuli przy normalnej pracy. Ja zresztą jestem zwolennikiem 90 Hz, bo uważam, że to jest takie optimum między ładnym obrazkiem a prądożernością. Dlatego jest też niby ten tryb dynamiczny, gdzie to system Android 15 z nakładką OxygenOS 15 będą tym dynamicznie zarządzać. Jest to nakładka, którą lubię. Prosta, ładna, schludna, adekwatna w zasadzie do wzornictwa Norda i dająca też duże możliwości dostosowania interfejsu pod własne preferencje. Sam OnePlus deklaruje 4 lata dużej aktualizacji Androida i 6 lat łatek bezpieczeństwa. Ja tylko po swojemu dopowiem, nikt nie deklaruje szybkości i jakości tych aktualizacji. Ja absolutnie niczego nie sugeruję, żeby nie było, ale też nie chcę opierać się na samych deklaracjach producenta. Wystarczy mi już deklarowanie dwóch szczególnych wartości smartfona. AI i AI, bo jedno jest zintegrowane z Googlem, Gemini, Circle to Search i tym podobne, oraz drugie własne autorskie OnePlusowe. Dotyczy to edycji zdjęć, to jest szukanie lepszego kadru, gumka, usuwanie rozmyć, refleksów i tym podobne oraz integracja tak jakby AI asystenta z wyszukiwarką, która potrafi przerzucić dane na przykład do notatnika. A sęk w tym, że raz, nie umiem tego uruchomić, a dwa, mam, no subiektywne oczywiście, bo ja siedzę przed kamerą, mieszane uczucia co do podwajania rozwiązań. Jakby, no już skądś ten bieg historii znam. Był swego czasu taki okres w historii smartfonów, gdzie wszyscy producenci, jak jeden mąż, próbowali nałożyć swoje własne aplikacje typu kalkulator, kalendarz i tak dalej, mimo że już sam Android miał preinstalowane gotowe rozwiązania od Google'a, bo takie były wymogi, co wprowadzało nie tylko obciążenie podzespołów, które de facto wtedy nie były tak wydajne, ale i również po prostu bałagan, miszmasz do interfejsu. I jasne, trzeba też zrozumieć drugą stronę, która chce mieć swoje własne autorskie rozwiązania, być pionierem i bardzo dobrze, bo na tym polega rywalizacja i walka o klienta, ale właśnie nie jestem do końca przekonany, na ile tego potrzebujemy my, konsumenci, a na ile marketing, który zawsze doskonale wie, co robi. Wręcz uwielbiany przeze mnie fizyczny suwak powiadomień, bo fizycznie czuło się, jaki profil przyjmuje telefon, został strącony z piedestału na rzecz iPhone'owego przycisku i spoko, jest konfigurowalny, zatem poszerza wachlarz możliwości pod użytkownika, ma nawet AI Mind, czyli taki dedykowany screenshot, który ma swoją przestrzeń i potrafi analizować, co na tym screenshocie jest, ale nie w języku polskim. Z kolei w trybie zmiany profilu, czy ma być dźwięk cichy czy wibracje, informuje różnymi wibracjami o danym statusie, ale ja po prostu lubiłem ten fizyczny klik suwaka powiadomień w starszych OnePlusach. No, po prostu. No cóż, lubić każdy może. Trochę lepiej, trochę gorzej. Tak w skrócie mogę powiedzieć o dwóch aparatach zamontowanych na tyle tego urządzenia. Ultraszeroki to prawdopodobnie ta sama matryca co rok temu. To samo światło, te same 8 megapikseli i podobne efekty. Po prostu podstawowy ultraszeroki, który o tyle fajnie, że ma wsparcie autofokusu, oferując tym samym tryb makro. Główna matryca z kolei urosła, choć to też nie jest tak, że jest to duża matryca. Lithia 700 jest rozmiaru IMX 890 z Norda trójki, więc to dobra, średnia półka i takie też są zdjęcia. Przyzwoite, z jakąś tam głębią i potencjałem. Myślę, że kluczowym odpowiednikiem tutaj jest Nothing Phone 3a Pro, który w moim mniemaniu jest nie tyle lepszy, bo główny aparat ma podobne możliwości, dużo zależy bardziej od warunków, w jakich się znajdują, co wszechstronniejszy za sprawą tego naprawdę bardzo dobrego zoomu opartego o całkiem dużą matrycę. No cóż, w tym przedziale cenowym musi działać ta zasada coś kosztem czegoś i tak wybieramy albo zoom, albo lepszy procesor.
Ale jeszcze zanim to szybka próbka wideo nagrywana w 4K 30, gdzie maksimum dla Norda to 4K 60 i to jest jego wyróżnikiem, z racji mocniejszego procesora zapewne, ale to i tak nie pomaga, żeby mieć możliwość przechodzenia na ultra szeroki obiektyw z tego względu, że no, on jest tak słabej jakości, zbyt niskiej rozdzielczości, żeby w 4K 30 przechodzić. Nie chcę przebiegać przez ulicę, żeby sprawdzić, jak działa hybrydowa stabilizacja optyczna plus elektroniczna, a także ścieżka dźwiękowa, której, jak żeby inaczej, nie sprawdzałem, nie weryfikowałem wcześniej. I jak zawsze też zaczynam gadać od rzeczy, tylko po to, żeby cokolwiek się zarejestrowało na ścieżce dźwiękowej, żebyście mogli to sami na własne uszy zweryfikować. No dobra, Nord 5 ma świetne komponenty. UFS 3,1, minimum 12 GB RAMu LPDDR5X oraz Snapa 8S Gen 3. Brzmi dobrze, flagowo lepiej niż dedykowana seria procesorów do średniopółkowych smartfonów 7 plus Gen 3 z poprzednika Norda 4. Tyle, że to nie jest tak, że to lepszy procesor, bo brzmi lepiej flagowo. Konstrukcyjnie to niemal te same procesory. Jasne, w benchmarkach jest odrobinę wydajniejszy, ale układ rdzeni jest ten sam, tyle, że z nieco wyższym taktowaniem. Grafika też jest odrobinę wydajniejsza, ale już wbudowana pamięć jest wolniejsza. Ale to, co ma jeszcze wyróżniać Norda 5, to komora chłodząca o bardzo dużej powierzchni. Niestety, ale nie mam u siebie Norda 4, żeby bezpośrednio porównać, zatem patrząc na termikę w stress teście i tego, że telefon na co dzień bardzo dobrze się zachowuje, nie mam na co narzekać tak jak w komunikacji. To znaczy, żeby tutaj nie było żadnego nieporozumienia, jest pełen pakiet telekomunikacyjny 5G, VoLTE, Wi-Fi, Bluetoothy, nawet chyba dioda IR? Dobra, prawda.
Kimpembe, przepraszam.
No działa. A nawet jeszcze jest tutaj wertykalno-horyzontalny układ anteny tak, żeby mieć zawsze jak najlepszy zasięg. Tyle, że powiedzmy parokrotnie przez te 2 tygodnie testów miewałem problemy w zasadzie z niesłyszeniem rozmówcy, ale gdy się rozłączyłem i od razu połączyłem ponownie, to ten problem zanikał. Zapytałem Roberta Nawrockiego w celu weryfikacji, czy jestem odosobnionym przypadkiem. I być może jestem, bo on takiego problemu nie ma i nie ma to żadnego tak naprawdę znaczenia, ale tak było, odnotowałem sobie to do notatniczka, tak samo jak i o bypassie baterii ładowania. Polega to na omijaniu ogniwa podczas używania smartfona bezpośrednio podłączonego do zasilacza, co jest bardzo dobrą cechą. Obniża temperaturę urządzenia, chroniąc tym samym wszystkie komponenty, w tym ogniwo 5200 mAh potrzebujące 40 minut do naładowania od 5 do 100% za pomocą uniwersalnej ładowarki Power Delivery. Całkiem sprawnie, ale niuans tkwi w tym, że bateria wciąż jest mniejsza o 300 mAh niż u poprzednika. Oczywiście wiadomo, że teoretycznie to niewiele, ale gdy weźmiemy sobie grosz do grosza, a to wyższe taktowanie procesora, a to większy ekran czy wyższą częstotliwość odświeżania, to nagle okazuje się, że ta praktyczna różnica jakoś rośnie. I to nie to, że tylko i wyłącznie w samym benchmarku baterii, ale również w codziennym użytkowaniu, bo na LTE przez dwie doby 4,5-5 godzin SOT, co brzmi teoretycznie niewiele gorzej, aniżeli 6 godzin SOT w Nordzie 4. Pozostają nam jeszcze dwie kwestie: wibracje oraz głośniki. Te drugie są przyzwoite, przyjemne, czyste w brzmieniu, ale porównując do Nothinga 3a Pro, to właśnie one pod kątem brzmienia, ciepłoty, donośności i ogólnej barwy brzmią słyszalnie lepiej. Ale zupełnie odwrotna sytuacja jest w wibracjach. Swoją wyrazistością i bezpośredniością mogą być wzorcem do naśladowania, o ile nie było to tak naprawdę ogólne założenie OnePlusa przy podejściu do projektowania Norda 5. Być wzorcem klasy średniej, a przynajmniej tak odbieram budżet, w jakim jest on plasowany, 2200 zł, a więc dokładnie mniej więcej, jak dobrze pamiętam, tyle samo co jego poprzednik Nord 4 i zarówno do jednego, jak i drugiego umieszczam linki śledzące do sklepu x-kom.pl w opisie pod filmem. Tak naprawdę Nordowi 5 ciężko cokolwiek zarzucić. Nie jest ani lepszy, ani gorszy od swojego poprzednika. To konsekwentna ewolucja, by nie zatracić tego, co napoczął Nord 4. Nawet malkontenci chyba przyznają, że wizualny projekt, jak i schludne wykończenie w szczelności IP65 wygląda po prostu dobrze. Do tego rewelacyjny ekran, już nawet nie chodzi o te super cienkie ramki, nie tylko jak na swój budżet, ale w ogóle, ale jest bardzo jasny i to z dobrymi parametrami ściemniania. Co więcej, nieco wydajniejszy proc, świetne wibracje i dobre głośniki, dobry, powtarzalny aparat jak na swoją klasę i nie można zapomnieć o tym plaski. Może personalnie wolałem suwak, ale nie mogę mu odmówić wszechstronności. Największy zarzut mam do baterii, która może i ładuje się całkiem szybko po uniwersalnym Power Delivery, ale jest mniejsza i mniej wydajna. Sumarycznie bardzo dobrze mi się z niego korzystało, sprawia wrażenie droższego, solidniejszego chyba niż jest i wiadomo, Nord 4 z racji roku na karku potaniał i jest bardziej opłacalny, dopóki będzie zauważalnie tańszy, ale za rok to samo prawdopodobnie czeka Norda 6 i Norda 5, którego obecną największą konkurencją jest chyba Nothing Phone 3a Pro. Trochę wolniejsze ładowanie, nie tak wydajny procesor, wolniejsza pamięć wbudowana UFS 2.2, grubsze ramki, nie tak dopracowane wykonanie, brak tak dobrych parametrów ekranu, który za to jest jaśniejszy, ma wszechstronniejszy aparat i to jest chyba jego główną domeną, ma bardzo chwalone oprogramowanie, szczególnie pod kątem stabilności, aktualizacji i wsparcia producenta, lepsze głośniki i wydajniejszą baterię. Zatem, no cóż, jak zawsze ideału nie ma i nic na to nie poradzę, dalej trzeba liczyć się z pewnymi kompromisami, a te, które są mniej istotne, no to już zależy od waszych własnych indywidualnych potrzeb, ale to, co mnie cieszy, to że w tym, powiedzmy, relatywnie rozsądnym budżecie, Pamiętam, jak w liceum na przerwie siedziałem na schodach i czytałem zapartym tchem wręcz świeżo po premierze HTC One X, o ile dobrze pamiętam nazewnictwo, bardzo mi się ten model podobał i w zasadzie dalej mi się podoba, jak dobrze kojarzę, i też kosztował okolice 2000 zł, co było wtedy dla mnie ceną absurdalną, nieosiągalną, no bo byłem dzieckiem, ale to, co go różniło względem takiego średniaka, to, że był flagowy. Nie ma co żyć przeszłością, mamy tu i teraz, więc w tym relatywnie dobrym budżecie mamy nie tylko dobry wybór, ale konkurencję, która bije się o konsumenta, a to dla nas konsumentów jest najlepsze. I taką puentą, akcentem zakończymy już ten materiał, którego oglądanie, za które nie idzie mi coś, no nie idzie mi jak cholera. Po prostu dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że jakoś tym materiałem mogłem po prostu dziękuję wam, po prostu dziękuję wam, po prostu dziękuję wam za oglądanie. Po prostu dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że w jakiś sposób mogłem pomóc tym materiałem. Wszystkiego dobrego. Po prostu dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że w jakiś sposób mogłem pomóc wam tym materiałem. Nie przedłużam. Dziękuję raz jeszcze. Wszystkiego dobrego. Dużo powodów do uśmiechu, jak zawsze powiadam. MPS Group, Sona Globalna, miłość, pokój, wzajemny szacunek. No i do następnego razu. Cześć.